Regularne czyszczenie komputera zakończone, można przystąpić do pracy. Kolejny film zmontowany idzie do renderingu.
Żółty.
Przeczytaj.
Kangur. Kangur.
Kangaroo.
Kangur. Kangur.
Kangaroo.
Kangur.
Kangaroo.
Kangur.
Kangaroo.
Kangur.
Kangaroo.
Kangur.
Kangaroo.
Kangur. B.
Jaka następna literka?
A.
A na końcu?
R. Okej, już.
Nigdy nie myślałem, że będziemy prowadzić edukację domową. A tu proszę bardzo, kryzys, koronawirus i mamy edukację domową. Dzieci siedzą w domu i się uczą.
Koala bear.
Koala bear. Koala bear. Koala bear. Koala bear.
Koala bear. Koala bear.
Koala bear. Koala bear.
Koala bear.
Oliwka poprosiła o dokładkę. Jest taka głodna, rosołek smakuje. A tu już mama przygotowała deserek. I kawa. A to jest woda. Pijcie wodę. Oczyszcza organizm, wypłucze wirusy, toksyny i inne rzeczy. Dzieci rzuciły się na babeczki po prostu tak, jakby były głodne i przez tydzień nic nie jadły.
A może na talerzyku będzie Amelka jadła? Bo nakruszy. Pięknie. Oliwka pokazuje lajka. Są takie babeczki, słuchajcie. Zaraz ćwiczenia, rozgrzewka. A to muszę uprzątnąć, bo się nie można dostać do sprzętu. Jutro jest poniedziałek, trzeba wynieść to na górę. No i czary mary i nie ma nic. Przestawiłem to tu, jutro w poniedziałek wyniosę na górę, nie będę cię dźwigał. A mama by ten papier toaletowy stamtąd zaniosła do piwnicy, bo pusta spiżarnia jest. Papier toaletowy jedzie do piwnicy, do spiżarni. Będzie położony koło szprotek. Pamiętajcie jedno, jest kryzys, jest wirus, jest epidemia, ale po każdej burzy wychodzi słońce.
Co?
Nie.
To się?
Dzieci w kieckach latają. Każdy ma swoją matę, tylko Bosik nie ma maty. Słuchajcie, kilka lat temu udało mi się nauczyć Agnieszkę, żeby piekła chleb. Było to w momencie, kiedy zabrakło w naszym sklepie chleba. Trzeba było chodzić jakieś 600-700 metrów do drugiego sklepu. I uświadomiłem Agnieszce, że czas pójścia do sklepu i wrócenia po chleb to jest bardzo podobny jak do zrobienia, upieczenia tego chleba. I od tego momentu Agnieszka zaczęła piec chleb. I w tym momencie... Ej! Tata nagrywa! O, wiecie, co są zagłuszanie? To jest zagłuszanie. Kiedyś zagłuszano wolną Europę, dzisiaj zagłusza się youtuberów. No, dobrze, może będę youtuberem. Okej, i Agnieszka złapała tego bakcyla, zaczęła piec i właśnie w tym momencie mamy gotowy.
Przed samym pójściem do szpitala rodzic zrobiłam zakwas, którego pilnował Mariusz.
Wiecie co? Ja tego nie pamiętam w ogóle.
Nie pamiętasz, jak przez 2 dni kazałam ci dokarmiać zakwas?
Nie, nie pamiętam, wiecie, nie pamiętam tego kompletnie, ale nie szkodzi. Słuchajcie, w tych czasach jest akurat nauczyć się robić chleb, a właśnie Agnieszka zapowiedziała, że w tym tygodniu nagramy dla Was odcinek o tym, jak zrobić chleb i będzie pod tym filmem link do tego przepisu. Co tu się, Amelko, dzieje? Co świeci na Amelka?
Ta, tego, lakamy, laki.
No coś tu powstaje. Domowa edukacja trwa.